Nie, to nie jest walka i to jest jeden z punktów, nad którymi teraz pracujemy, nie? To nie jest walka.
Nie będzie zawieszenia broni na Ukrainie dla referendum, bo to przedłuża wojnę. Negocjacje potrwają jeszcze co najmniej kilka tygodni. Władimir Putin chce zakończenia wojny. Co więcej, rosyjski dyktator rzekomo chce dobrobytu Ukrainy, a jego udział w odbudowie Ukrainy po wojnie może polegać na dostarczaniu Ukrainie tanich surowców energetycznych. Takie oświadczenie złożył prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump podczas końcowej konferencji po spotkaniu z Wołodymyrem Zełenskim. Zapewnił też, że jest gotów przyjechać na Ukrainę i wystąpić przed parlamentem, jeśli to pomoże zawrzeć porozumienie pokojowe. Na koniec dodał, że jeśli nie zawrą pokoju, trzeba będzie dalej walczyć i umierać. Ciekawe, że gwarancja bezpieczeństwa wciąż nie została rozstrzygnięta. Jak powiedział Trump, najtrudniejsze kwestie to wciąż sprawy terytorialne oraz kwestia zaporoskiej elektrowni atomowej. Jak zwykle jesteśmy na tym samym etapie. Wszystko rozwiązane w dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent. W zasadzie taka liczba pojawiała się już wcześniej, ale nie spieszcie się z wnioskami, bo na tej konferencji prasowej jednak padło coś interesującego. I właśnie proponuję dalej krok po kroku ją przeanalizować. Nazywam się Aleksiej Pieczy. Przeanalizujmy tę konferencję prasową Trumpa i Zełenskiego. Zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka, napiszcie dowolny komentarz i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał na Telegramie Pieczy News. Link jest w opisie filmu. Tam właśnie publikuję najważniejsze wiadomości praktycznie na bieżąco, w miarę jak się pojawiają.
Ciąg dalszy nastąpi. Ciąg dalszy nastąpi. Ciąg dalszy nastąpi.
Ciąg dalszy nastąpi. Donalda Trumpa i Wołodymyra Zełenskiego. Według wyników rozmów, negocjacje między Zełenskim a Trumpem trwały dwie godziny i czterdzieści minut, a potem przez około godzinę Trump i Zełenski rozmawiali jeszcze z europejskimi przywódcami. I oto Aleksander Stubb, to prezydent Finlandii i nawiasem mówiąc bliski przyjaciel Donalda Trumpa, oświadczył, że rozmowy były jednak rzeczowe, bardzo konstruktywne i wyraźnie bardziej pozytywne niż negatywne. Jest pewien postęp, ale jak wspominałem, niczego się nie spodziewano i dziś nic nie rozstrzygnięto. Uzgodniono we wszystkich kwestiach dalsze negocjacje. Są jednak postępy, na przykład powstały grupy robocze, do których dołączy też Pete Hegseth. To minister obrony Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Podkreślam, że to nie minister wojny, ponieważ Kongres nie zmienił nazwy ministerstwa w budżecie wojskowym. Taka ciekawa uwaga, ale interesujące jest to, że teraz Trump ma jeszcze przed sobą rozmowę telefoniczną z Putinem. Na początku konferencji prasowej Trump ogłosił, że strony poczyniły duży postęp w negocjacjach, ale nie zostały one zakończone. On mówi, jesteśmy blisko rozwiązania, ale to jeszcze nie koniec. Omówiliśmy wszystkie tematy. W najbliższych kilku tygodniach, jak mówi zwracając się do Zełenskiego, będziemy bardzo, bardzo dużo rozmawiać i na pewno będą bardzo głośne dyskusje. Trump oświadczył, że jego zdaniem porozumienie pokojowe dotyczące Ukrainy jest bardzo blisko i opisał jeden z dwóch bardzo drażliwych problemów, które pozostają nierozwiązane. Nie podał dokładnego procentu uzgodnionych warunków, ale ocenił go na około dziewięćdziesiąt pięć procent. Trump przyznał, że los wschodniego regionu Donbasu, którego Rosja zażądała od Ukrainy, pozostaje nierozstrzygniętą kwestią. Mimo to jest pewien, że teraz jesteśmy coraz bliżej zawarcia porozumienia pokojowego. Zełenski bardzo krótko podziękował całemu zespołowi Donalda Trumpa, wspomniał o dwudziestu punktach planu pokojowego, według niego omówiono dziewięćdziesiąt kwestii, gwarancje są prawie uzgodnione, plan dobrobytu i odbudowy Ukrainy jest prawie gotowy. Odbyła się rozmowa z europejskimi przywódcami, a niecałą godzinę później europejscy liderzy i Zełenski przyjadą do Trumpa z całą drużyną w styczniu. To jest ciekawy moment. I Trump nieco później potwierdził, że tak, takie spotkanie Europejczyków Zełenskiego z Trumpem rzeczywiście odbędzie się w Waszyngtonie już w przyszłym miesiącu. Trump dodał, że Ukraina jest bardzo ważna dla Europy i Stany Zjednoczone Ameryki, ale jednak bardziej dla Europy. Jeśli chodzi o gwarancję bezpieczeństwa, Trump stwierdził, że osiągnięto postęp, ale to nie rozwiązuje się w jeden dzień. Europa weźmie na siebie większą część gwarancji bezpieczeństwa, ponieważ to jednak Europa, ale Stany Zjednoczone również udzielą gwarancji bezpieczeństwa, choć na razie nie wiadomo jakich. Ale tutaj pojawia się bardzo ciekawy moment, na który zresztą dziś zwracałem uwagę na swoim kanale telegramowym Piechi News. Warto więc przyjrzeć się składowi amerykańskiej delegacji, ponieważ dziś w jej skład wchodzili oczywiście Donald Trump, sekretarz stanu Mark Rubio oraz specjalny wysłannik Steven Witkoff. Następnie przewodniczący Połączonego Komitetu, szef sztabów Dan Caine, szefowa kancelarii Białego Domu Susie Wiles, zastępca szefa kancelarii Białego Domu do spraw bezpieczeństwa wewnętrznego Stephen Miller, a dalej Jared Kushner. Oczywiście dalej minister obrony Pete Hegseth oraz komisarz Federalnej Służby do Spraw Zamówień Publicznych Josh Greenbaum. Tutaj od razu wyróżniłem dla siebie cztery osoby.
To Pete Hegseth, Dan Caine, przewodniczący Połączonego Komitetu, szef sztabów, to zastępca szefa Kancelarii Białego Domu do spraw bezpieczeństwa wewnętrznego Miller oraz Greenbaum. Można więc podkreślić, że w delegacji znajdują się właśnie ci ludzie, którzy pracują nad finalizacją gwarancji bezpieczeństwa, a co więcej w składzie delegacji nie ma wiceprezydenta J D Vance'a, który wywołał skandal dwudziestego ósmego lutego w gabinecie owalnym. I nie ma też jego towarzysza, generała Dana Driscolla, który, przypomnę, przyjeżdżał do Kijowa i przedstawiał Ukrainie dwudziestoośmiopunktowy plan pokojowy, który tak naprawdę został napisany przez Rosjan. Tych dwóch nie jest w zespole negocjacyjnym. Później zapytany o grupy robocze, Trump dodał, że będą tam Pete Hegseth i jego ludzie, a J D Vance'a i Driscolla już nie. Padło ciekawe pytanie dotyczące udziału Rosji w odbudowie Ukrainy, ponieważ to Rosja zniszczyła nasz kraj. I dalej Trump bardzo rozwlekle odpowiedział na to pytanie i bardzo się zdziwiłem, jak bardzo Trump jest jednak podatny na wpływ rosyjskiego dyktatora Władimira Putina. Przypomnę, rozmowy przed spotkaniem z Zełenskim. On rozmawiał z Putinem, a dalej niemal dosłownie powtórzę słowa Trumpa. Rosja będzie pomagać w odbudowie Ukrainy. Rosja chce, żeby Ukraina się rozwijała, to brzmi dziwnie, ale Putin chce dobrobytu Ukrainy i był tak uprzejmy, że obiecał dostarczać Ukrainie tanie nośniki energii. To właśnie będzie udział Rosji w odbudowie Ukrainy. I te wszystkie bzdury dzisiaj Putin. Wende handluje na umocnienie gazowe. siedemdziesiąt. Z miłością zapoznać kontrolera. Regionalna firma Blagounoszeni. Formuła idą do Rada. Zwrócili uwagę na Ukrainę. Problem, że Grobałak dawać energię Ukrainie. On kurwa ukradł nam tę elektrownię, ale Trump o tym zapomina. A co dalej? Jeśli chodzi o strefę wolnego handlu na Donbasie, Trump oświadczył, że tutaj prawie osiągnięto porozumienie, ale to będzie jeszcze omawiane. Ta kwestia nie została do końca rozwiązana. Zełenski początkowo unikał odpowiedzi i opowiadał o negocjacjach, mówiąc, to trudne pytanie. W końcu jednak dodał, słuchajcie, wszystkie kwestie wycofania ukraińskich wojsk z Donbasu, stworzenia tam zdemilitaryzowanej strefy wolnej i tak dalej, to wszystko jest sprawą narodu ukraińskiego, a Ukraina powinna przestrzegać prawa i szanować opinię Ukraińców. To nie jest ziemia Wołodymyra Zełenskiego, lecz wszystkich Ukraińców.
On twierdzi, że referendum to narzędzie, ale bez niego nikt nie odda Donbasu, więc tylko naród powinien decydować w tej sprawie. Jego stanowisko jest niezmienne. Twierdzi, że to jedyna droga do rozwiązania kwestii Donbasu. Trump tutaj oświadczył, co było ciekawe, bo Trump powiedział, że wycofanie wojsk ukraińskich z terytorium obwodów donieckiego i ługańskiego to po prostu to, czego żąda Moskwa. Ale to wszystko wciąż trzeba omawiać. Czyli on sam na tym nie nalega. Ale prawdę mówiąc, dalej Trump zaczął się wycofywać i kiedy zapytano go, jakie kwestie nie są rozwiązane, powiedział, no, terytorialne. I tutaj Trump się posypał i oświadczył, że w najbliższych miesiącach mogą zostać zajęci nowi Ukraińcy, a dlatego lepiej byłoby zawrzeć porozumienie pokojowe jak najszybciej, bo inaczej Rosjanie zajmą całą Ukrainę. Pamiętacie, mówiłem w poprzednich odcinkach, jak Putin przebrał się w mundur wojskowy? Dzień wcześniej meldowano mu, że Hulajpole w obwodzie zaporoskim i Mirnograd w Donieckim zajęli Rosjanie. Kiedy mówił, że tak, słuchajcie, już nas tak nie interesuje, żeby Ukraina wycofywała wojska z obwodu donieckiego. I tak wszystko zajmiemy. Mówiłem, że to był spektakl skierowany do jednego widza, Donalda Trumpa, by wywołać u niego reakcję. Uuu, ci Rosjanie za kilka miesięcy zajmą całą Ukrainę. Lepiej wywrzeć presję na Zełenskiego, by szybko podpisał porozumienie pokojowe. Zadziałało, niestety, niestety ten spektakl zadziałał dalej. Trump mówi, że zarówno Rosja, jak i Ukraina są gotowe na pokój, ale Rosja będzie dalej posuwać się na froncie. Mówi, dobrze dogaduję się z Putinem, więc możemy się znów porozumieć. Wielokrotnie powtarzał, że z Putinem są niemal najlepszymi przyjaciółmi. Trump co dalej? Coś ciekawego? Trump oświadczył, że jest gotów przyjechać na Ukrainę i zwrócić się do parlamentu, aby zachęcić do pokojowego porozumienia narodowego. Tutaj przytoczę cytat na ten temat. Wiecie, nie mam problemu z wyjazdem na Ukrainę. Nie spodziewamy się tego. Chciałbym zawrzeć umowę i nie muszę tam jechać, ale zaproponowałem wystąpienie przed ukraińskim parlamentem. I wiecie, czy to pomoże? Nie wiem, czy to pomoże. Myślę, że prawdopodobnie tak, ale nawet nie wiem, czy zostanie to odebrane pozytywnie. Zełenski odpowiada, tak, oczywiście, zapraszam na Ukrainę. Ciekawe, czy Trump rzeczywiście zasugerował, że jest gotów przyjechać na Ukrainę i w ten sposób promować porozumienie pokojowe? No zobaczymy, teraz nadchodzi trudny moment. Trump oświadcza, że nie będzie zawieszenia broni, ponieważ może dojść do wznowienia wojny. Tak mu powiedział Władimir Putin, rozmawiał z Putinem, a Putin powiedział, nie, nie powinno być żadnego tymczasowego zawieszenia broni przed zawarciem porozumienia pokojowego, ponieważ wtedy istnieje ryzyko wznowienia wojny. To logiczne, ale Trump twierdzi, że Putin mu tak powiedział, więc nie będzie zawieszenia broni na czas referendum.
W kwestii zaporoskiej elektrowni atomowej Trump także wykazał kompletną nieznajomość tematu. Więc mówi: Putin powiedział mi, że pięć tysięcy ludzi pracuje w elektrowni atomowej w Zaporożu i Putin chce ją otworzyć tak szybko, jak to możliwe. Jest gotów, by szybko uruchomić wszystko i zapewnić przepływ energii elektrycznej. Dlatego trzeba zakończyć wojnę. I Putin jest tak dobry, że uruchomi zaporoską elektrownię atomową. Ale Trump, prawda, nie powiedział, pod czyim zarządem będzie ta elektrownia. Pete Hegseth dołączy do grupy roboczej i będzie współpracować z Rosjanami. Też mówi, że świetnie, iż Amerykanie pracują oddzielnie z Ukraińcami, Rosjanami i innymi. Trzeba już jakoś to wszystko połączyć w całość. No i znowu powtórzył, że negocjacje potrwają jeszcze kilka tygodni, ale mówi, wszystko może pójść źle i wtedy wojna się przedłuży. Co jeszcze powiedział Trump o rozmowie z Putinem? Trump zapowiedział spotkanie we trójkę: Zełenski, Putin i Trump. On mówi, że z Putinem omówiliśmy mistyfikację Rosji. Mówi, że to demokraci wymyślili wszystko. Że Rosja jest zła i nie da się dogadać, to ich wina. A więc, jak mówi Trump, nadszedł czas, żeby nawiązać handel z Rosją, bo to wielkie terytorium. No, jak na tym zarabiać? Według Trumpa Hillary Clinton wymyśliła, że Rosja jest zła i dlatego to przeszkadzało współpracy z Rosją. A teraz wszystko będzie dobrze. I znowu powtórzył, że bardzo dobrze zna Putina i mówi, że będziemy handlować z Rosjanami. Jest jeszcze jeden ciekawy moment. Trump po raz pierwszy podziękował Wołodymyrowi Zełenskiemu. I to nie odwrotnie, tylko właśnie Trump dziękował Zełenskiemu. Przypomniał, ile Stany Zjednoczone Ameryki pod rządami Joe Bidena przeznaczyły na Ukrainę. Dziś podał sumę trzysta miliardów dolarów, ale mówi, że obecnie istnieje umowa o minerałach między Ukrainą a Stany Zjednoczone Ameryki i Trump jest wdzięczny Zełenskiemu za tę umowę. Zwrócił się do Zełenskiego, dziękując mu za uprzejmość i zawarcie umowy oraz wyrażając wdzięczność ukraińskiemu prezydentowi. Oto co się dzieje, gdy Trumpowi kilka razy dziękują. Nagle sam zaczyna być wdzięczny. Dlatego na koniec chcę dodać, że moim zdaniem głównym wynikiem tego spotkania jest to, że Zełenskiemu udało się spokojnie wyjść z tych negocjacji, nie pokłócić się z Trumpem i nie ustąpić w kluczowych interesach Ukrainy. Jak zauważyliście, na konferencji prasowej Trump nie był zirytowany, miał normalny nastrój. I to świadczy o tym, że rzeczywiście nie był szczególnie przeciwny temu, co mówił Zełenski. I Zełenski też nie wyglądał na bardzo przygnębionego. To znaczy było widać zmęczenie, ale mimo wszystko Trump nie atakował Zełenskiego. Jednocześnie Zełenski jasno przedstawiał ukraińskie stanowisko, że nikt nie zamierza oddawać Donbasu i nikt nie chce iść na jakieś wielkie ustępstwa wobec Putina. Trump po prostu na to odpowiedział.
Będziemy dalej pracować. Czeka nas jeszcze kilka tygodni bardziej szczegółowych negocjacji w grupach roboczych. Dlatego, przyjaciele, przyjaciele, oglądajmy dalej. Myślę, że w najbliższym czasie pojawi się więcej szczegółów. Na koniec chcę wam dodać, wiecie, króciutkie wideo. Po prostu spójrzcie na wyraz twarzy Wołodymyra Zełenskiego w momencie, gdy wypowiadał właśnie ten cytat, który wam przytoczyłem. O tym, że rzekomo Putin chce widzieć Ukrainę jako odnoszącą sukcesy i jest gotów inwestować w jej dobrobyt. Właśnie tak Wołodymyr Zełenski zareagował na to zdanie Donalda Trumpa. Rosja chce widzieć Ukrainę jako odnoszącą sukcesy.
To brzmi trochę dziwnie, ale tłumaczyłem prezydentowi, prezydentowi Putinowi.
Stawiam tu wielokropek. Swoje opinie i wnioski napiszcie w komentarzach pod odcinkiem. Jeśli odcinek był dla Was przydatny lub interesujący i chcecie podziękować za naszą pracę, możecie to zrobić przez darowiznę lub płatną subskrypcję za pomocą podanych linków i danych kontaktowych. W opisie tego filmu jest napisane: wesprzyj kanał Aleksiej Pichi i wybierzcie dowolną, wygodną dla siebie formę. Jest tam Patreon, Buy Me Coffee, PayPal, dane bankowe, a nawet portfele kryptowalutowe, więc możecie wybrać naprawdę dowolną opcję. Będę wdzięczny za wasze wsparcie. To już wszystko, dbajcie o siebie, trzymajcie się.